Cześć, ja jestem Hubert Jakub, a dzisiaj jestem z moim bratem.
Leon, tuli lata.
Chodź tutaj. Nasze skiny pasują, nie? Bo yy, mamy obaj skiny świąteczne. I wczoraj były Mikołajki. U ciebie w przedszkolu były Mikołajki?
Właśnie ja to zaczynam budować dom.
Czekaj, nie, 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 nie buduj! Nie buduj, bo zaraz to T N T wysadzę. Dobra, i dzisiaj robimy taki challenge. Jaki, Leon?
Yy, budować dom!
Kto zbuduje lepszy dom? Pamiętacie tą serię, gdzie mieliśmy wybudować kto, kto zbuduje lepszy plac zabaw? A jeśli ktoś nie oglądał tego odcinka, to niech obejrzy. E, dobra, więc mamy tutaj tą barierę, gdzie nie możemy do siebie patrzeć i ja idę na swoją stronę.
Ja, ja się buduję.
Dobra, nie, działaj, nie, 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 nie. Uwaga, jak powiem start. trzy, dwa, jeden, start! Szybko zaczynamy! Dobra, yy, gdzie jest? Tutaj jest szkło, dobra, tutaj. Zrobię cięcie, żeby nie było tak długo, o. Dobra, yy, zaczynam robić domek. Mam rzeczy, więc raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, żeby był równy domek. O nie.
Ja lubię taki wysoki.
Ja nie patrzę jakby co do ciebie. Ej, Leon, czekaj! Ja muszę zrobić mniejszy domek.
Tak, bo...
O jedną kratkę. A, i oceniajcie, który domek jest lepszy oczywiście w komentarzu. Dobra, a nie... E, to nie jest akurat na wyścigi, ale ja się spieszę.
A ja... A ja, ja lubię...
A Leon tak sobie powoli robi. Dobra, już zaczynam robić dach. Jakby co, Leon, nie widziałem y, twojego domu. Y, dobra.
A twojego też nie widziałem.
No. Dobra, robię dom szybko. Dach chciałem powiedzieć. Y, dobra. Y, nie no. Schowek, schodek. O, Leon, widzę cię.
Dobra, robię cięcie. Oczywiście środek też musi. Leon wybudował taki duży dom, że on chyba mój zobaczył. Dobra, e, to zniszczę, okej. Zaraz zobaczymy, czy dokończymy domek. Dobra, więc ja już skończyłem. E, więc ja już skończyłem mój domek.
Prawda?
Dobra, Leon, skończyłeś? Dobra, więc najpierw idziemy do Leona. Wow, widzę, że duży domek wybudowałeś.
Chodź do klatki.
No w środku jest coś pusto. No, oceniajcie, jak jest w środku, no ale...
Pochodnie są na...
No tak, pochodnie są, ale nie ma żadnych rzeczy. A chodź do mnie. Może mały domek, ale nawet widzowie nie widzieli to, co ja zrobiłem w środku. Uwaga. Wejdź tam, pierwszy. Dan, patrz jaka podłoga.
Przyszło...
O, idę se spać. No. Więc oceniali, oceniajcie, kogo domek jest lepszy. No i na ten odcinek to już by było na tyle. Zostawiacie łapeczki w górę i... Co, Leon?
Nie wiem.
Pa!
Pa!